Dziękuję właśnie panu wojewodzie i starostwu powiatowemu, państwu radnym, wszystkim, którzy się, się przyczynili do tego, że mogliśmy otrzymać te pieniądze i spożytkować na właśnie ten cel, zaszczytny cel, jakim jest to prosektorium. Ja tylko chciałam wzmiankę taką dokonać. Zrobiliśmy analizę na przełomie pięciu lat, jak wyglądała sprawa zgonów i przechowywania zwłok tutaj u nas. Okazuje się, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym tych zgonów było sto pięćdziesiąt osiem, w dwa dwadzieścia było ich dwieście, w dwa dwadzieścia jeden było dwieście dwadzieścia, w dwa dwadzieścia dwa, gdzie był ku końcowi już okres pandemii, ale uruchomiony w pełni oddział paliatywny, było ich więcej, nie licząc oczywiście zgonów, które, tych nieboszczyków, które, którzy zostali przywożeni przez prokuraturę czy, czy niektóre placówki, które wtedy jeszcze korzystały z tego starego prosektorium.
Ten oddział jest.
I dzisiaj, tak jak pani Maria wspomniała, mamy zdecydowanie więcej miejsc, możemy spokojnie, nawet gdyby wybuchła kolejna pandemia, nie mieć obaw, że my nie mamy gdzie tych zwłok, jak to było za czasów pandemii, przechowywać. Dlatego jeszcze mieliśmy taki pokop, że niekiedy naprawdę obawa, czy co my zrobimy, gdzie my ich położymy, przecież brak miejsc w chłodni, naprawdę było strasznie.
Bo tak było, tak.
Dzisiaj tej obawy nie ma, mamy już i urządzenia do przechowywania tych zwłok, mamy pomieszczenia, więc jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę to jest dla miasta, dla społeczeństwa no chyba duża satysfakcja, że możemy się poszczycić tutaj właśnie dla powiatu, że możemy się poszczycić taką placówką, jedną z najnowocześniejszych.
Dla powiatu, ale nie tylko.
Jeszcze raz bardzo dziękuję.